He dobra, jeszcze coś nagram może a może coś ciekawego wypłynie, a jak nie to spieprzam Na razie nuda Jak widać gromadzą się jak kurwa Ja pierdolę Ściągnęło od protestu kobiet w Polsce, teraz kurwa robią swoje Eldorado No cóż Z, Z dużej burzy mały grzmot

To samo co w Polsce, tylko w Niemczech. No, na razie nuda. Zobaczymy, co się dalej wytoczy. Pokrzyczą, pokrzyczą i, i wieczorem do domu. A w tamtym roku też było na Wallendorfie. Kurde, pokrzyczeli sobie ryja i, i poszli w pizdu. Założy się, że wieczorem... Wieczorem po prostu wypierdolą ich do domu, bo krzy... się nośna i tak dalej. Jak na razie ni chuja, nic, nic nic nowego, czyli parę zdań, przerwa, pokrzyczą mordy i przerwa. No to super. No kurwa zajebiście jej Ja pierdole. Normalnie wie śpiewałeś tańczy. Ech, jak w Polsce No grubo jak na nas, jak na miesięcznicy smoleńskiej, ha! Ich danke wurde die Definition der Ärzte zu vieler gegen eine Verurteilung, dass dem 219a einen Gesetz am Klasse Deutschland abgelehnt. Damit wird die dankliche Aufklärung aller Frauen in dieser Rotsituation weiter angeschränkt.

Diese Beispiele zeigen, dass auch bereits erkämpfte Errungenschaften durch eine Erstarkung rechte Politik in den Regierungen und einem rechtskonservativen in der Gesellschaft bedroht sind. Alte Traditionen werden als Lösungen heutiger Probleme propagiert. Kurva, exkluźne. Pierdole. Kurva. Ja, ich sah. Alte Traditionen werden als Lösungen heutiger Probleme propagiert. Pierdol, pierdol, jak posłucham.